Cześć, ja jestem Aksząk, a w dzisiejszym odcinku będziemy sobie y, dekorować dalej y, mój domek. Ogólnie sorki, że tyle odcinków nie było, ale y, no, nie miałem czasu. Y, zostawcie oczywiście łapeczkę do góry i subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić następnych odcineczków. No i tak, dzisiaj będę chciał zrobić jakieś doniczki tutaj na parapet. Nie ma wszędzie parapetów! Na dole powinny być kolejne. Czy, jest, czy są tutaj te slaby? Nie, nie ma. Może u mnie w starym domku będą. Tutaj przeszukałem i nie ma, ale za to jest drewienko, więc sobie skraftuję. Tak, o. Takie jedno. Jak, jak byliście na ostatnim live'ie, yy, jak was nie było, to nie zobaczyliście tego. Ale zbierałem itemki, co nie? Zbierałem sobie itemki, ale yy, poszedłem po, po, yy, po azalię. Tam daleko jest azalia, drzewo azalii. Wkopałem się. Yy, I tam tak wkopałem się. Yy, tylko się za nisko wkopałem i zostały dwie dziurki ten za nisko. I do tej dziurki wpadło pięć zombiaków, dwa szkielety i jedna wiedźma, coś takiego, nie wiem. No, więc zginąłem z, z, z bardzo dużą ilością żelaza, dwoma częściami diamentowej zbroi. No. Ale sobie poza, odcin- poza odcinkami, poza live'ami to wszystko odnowiłem. Yy, już się noc robi. A właśnie. Czy to jest parapet? Nie, tu nie ma parapetu. Tam jest dalej co nieodbudowane. Najpierw pójdę spać i idę to odbudować. Dirta wziąłem z tamtych skrzynek ode mnie u góry. Czy ja nie mam... Czy ja muszę znowu iść po drewienko? Serio? Bo tutaj, kurde, nie ma... I tutaj trapdorów. Ta trapdory też są uszkodzone. Dobra. Muszę iść albo sprawdzę, czy to są. Yy, jeszcze czy to jest jeszcze drewienko? Widzowie, drewienka nie ma, ale za to są slaby te. Znaczy nie slaby, tylko trapdory w spruce. Yy, które się przydadzą bardzo, ponieważ to... O. Miejsce jest zniszczone. To się ogólnie pokazywało, jak pokazywałem yy, swojemu bratu to, ten domek. No i mi tutaj creeper wybuchł. No. Jest tak nie, fajnie trochę. Tutaj też deseczka jest ten. Ja tak muszę się przewrócić raz po to wszystko. Dobra, widzowie, ja już tam wszystko zaniosę. To jest związane z drewienkiem. Bo nie ma potrzeby tutaj to, tego trzymać. Dobra, widzowie, już tutaj jestem, a więc można. Nie to drewno, kurde.
A tutaj jest potrzebne inne drewienko. Kurde, nie, nie to co trzeba było, zrobiłem. Ach, yy, jest slabik, ale tutaj tego brakuje. A ja mam to? Nie, nie mam. Proszę, żebym miał w skrzyneczce ty tam. Proszę. Czego ja nie pamiętam, ja mam pamięć dwuminutową. I czy jest? Nie ma! No kurde, muszę się znowu wracać. Jak ja, jak ja tego... Chociaż... Widzowie, patrzcie, nikt tego nie zauważy. Nikt tego oczywiście nie zauważy. To jest zakryte, jest zakryte. No i pięknie. A to można tutaj na spokojnie zakryć. No i czy coś tutaj widać, żeby było nie tak? No nie, nic nie widać. Jedynie to ta ziemia się regeneruje. Dobra, od, odłożę to wszystko. Tutaj jest taki mini magazyn. Na dole, bo będę chciał zrobić taką ogromną jaskinię. Yy, znaczy może nie jaskinię, ale taką ogromny okrąg, gdzie, gdzie będzie dojście do, yy, do, do trading halli, no. Yy, do właśnie największ, największego magazynu na tym serwerze. Yy, wejście do kopalni może jakieś fajne. A jakieś piecykarnie, nie piecykarnie, wszystko tam będzie. No, no i coś takiego będę chciał zrobić. A teraz bym chciał się przejść po tę azalię, tylko muszę zabrać ze sobą parę itemków. Dobra, tutaj raczej są takie same śmieci. O, to jest śmieciem. O, te rzeczy są śmieciami. Mhm. To jest też śmieć. No i to, i to w sumie tyle, co może być ten. I można iść po tą azalię, a więc szybki timelapsik. Dobra, tutaj gdzieś była ta azalia, z tego co kojarzę. Tak jest. <gasps> Co wy dajecie?
Co jest? Dobra, musimy tu kiedyś przyjść. Przyjdziemy tu kiedyś. Ale że akurat tutaj to się zrespiło. No co jest? Kurde. To nie jest podejrzany piesek. Kurde, to jest coś chyba nowego. Bo takiego czegoś. Bo, bo ja tutaj rozkopywałem. To jest chyba jakaś nowa azalia. Ale jest azalia, jest azalia. No właśnie. O! Mamy biomix, o który mi chodziło. Czyli mchownia, boróweczki. Tylko troszeczkę. O. No i to tak naprawdę tyle, co nam było potrzebne. Bo timelapse z tego, jak będę wracał, bo nie będę robił, bo bez sensu. Ale po prostu wrócę sobie. Widzowie, ogólnie jest ciemność, a ja się boję, a ja nie lubię być tak daleko od domu i ten. I, i jak jest ciemno, więc po prostu ja tutaj będę siedział. Pyk, pyk. No, będę sobie tutaj siedział aż następny dzień. Obecnie jest trzynasta, a o zerowej chyba wstaje dzień. Tego co kojarzę. Jeszcze sprawdzę na sto procent, czy jest noc. Po prostu boję się, że, mnie, że to się mnie zabije. Tak jest noc, a więc ja idę tutaj spać. Znaczy nie spać, sobie tutaj zaczekam. O, no i widzimy się po przerwie. O widzowie, jak widzicie, <clears throat> już wstaje dzień, a jeszcze sobie chwileczkę zaczekamy. Jednak, jednak o dwudziestej wstaje, taki dokładny dzień. O, widać. Więc już można iść stąd. Widzowie, w ogóle wiedzieliście o czymś takim, że można tak sobie pływać? O. Teraz <clears throat> trzeba pójść po bone meala. Nie mam bone meala, ale sobie go szybko zrobię. O. A mianowicie, widzowie, co ja chcę zrobić? Wziąć taki mech. Postawić go tutaj.
No i taki bone meal. I azalie. Proszę bardzo. Azalie dwie kolejne. Azalia. Kolejne dwie. Ale flowering są dużo ładniejsze. Więc będę starał się nie tylko je mieć. O, kolejne. Dobra, widzowie, ostatni bone meal. I no nic, kupa. Ale przynajmniej troszeczkę ich zdobyłem. Osiem takich niedorośniętych azali. Ale osiem takich dorośniętych. I teraz tak, ja bym trochę gliny wykopał. Gliny aka kleju. No. Bo potrzebuję na doniczki. Bo z czegoś trzeba te doniczki zrobić. A widzowie, jeszcze troszeczkę drewienka sobie zetnę na drzwi, żeby szybciej kopać. O. Co to tak szybko poznikało? Dobra, dobra, nieważne. Tyle drzwi będzie ok. O, no i teraz można kopać. Myślę, że tyle wystarczy już tej gliny. No więcej i tak nie ma po co robić, bo <clears throat> bo yy, sześć, sto dwadzieścia osiem podzielone na trzy to jest, na dwa to jest pięćdziesiąt, piętnaście, dziesięć. Dobra, nie wiem, yy, sześćdziesiąt, aha, dobra, sześćdziesiąt cztery. trzydzieści dwie doniczki, a w sumie to nie jest już tak. No nie jest w sumie aż tak. No bo raz, dwa, o. Gdybym to wziął do przepalania. Tutaj to przepalę. W sumie tam mi się nie chce iść. Raz. A nie, w sumie tam mam większy, więcej, więcej, tam mam więcej piecyków, kurde, nie umiem się wysłowić. Yy, no, więc tam pójdziemy. Dobra, widzowie, ekwipunek oczyszczony. Teraz można sobie to jakoś fajnie rozłożyć. Można to na więcej rozłożyć. O, to wywalę. Okej, myślę, że na tyle będzie dobrze, jak to rozdzielę na tyle. Dobra, widzowie, jednak nie starczyło. Jeszcze dołożę tu, tu. O, już trzy cegły nam się przypaliły. Teraz yy, W sumie to wszędzie po jednym można by dać. Tutaj dwa trzeba. Tutaj y, trzy trzeba. O. Tutaj potrzeba jednego. Tutaj yy, tak, tu trzech potrzeba. Jeden. Raczej wszędzie będzie wsadzany, yy, wsadzane po jeden albo po dwa. Bo jakbyście nie wiedzieli, to, to taki jeden węgiel jest, starcza na osiem itemków. Taka ciekawostka. No to już tutaj się wszystko przepala. W końcu jest ta przepalarnia używana jakoś lepiej, więc fajnie. Tak bym się przespał. O, mój piesek jabłecznik, tylko <clears throat> dla niego nie mam znowu żarcia. Czy to się przepaliło? Jeszcze nie. O, tutaj to się przepalało już, więc spoczko. Też exp z tego będzie szesnaście, może nie wystarczyć. Wystarczy. Tyle na spokojnie wystarczy. Teraz bym poszedł zbierać jeszcze kwiatuszki. Bo na tym odcinku już raczej nie będziemy dekorować tego, dom, tego domku. Raczej będzie jeszcze druga część, gdzie będę to dekorował. I w ogóle się skapnąłem, że tam jest pion inny taki fajny. A mianowicie nazywa się Flower Forest. Więc tam można do niego pójść. Oj, dużo tego jest tutaj. Dużo tych Oxidaisy jest. A Oxidaisy, czyli margaretki po polsku. Są bardzo ładne. Ile ich tutaj jest? Dobra, zabieram się za ścinanie tego. Dobra, widzowie. <clears throat> Myślę, że tyle wystarczy tych kwiatuszków. Dobrze, widzowie. <clears throat> A więc w tej skrzynce będą wszystkie itemki do skraftowania tego, jak się, jak, znaczy nie skraftowania, tylko do zrobienia te, tej, tej ładnej dekoracji, tego wszystkiego. Już dzisiaj sobie mogę trochę zacząć, a mianowicie wezmę sobie trochę tego. O. Tutaj takie coś. No, no i od razu bardzo ładnie. Tutaj dam pomarańczowego tulipana. No. No i od razu w tym, w tym, tym się bardzo żywi. Tak jak jakoś jak się żywiej się zrobiło. Widzowie, to chyba już na tyle będzie. Jeśli film wam się spodobał, subskrybujcie, łapkujcie, oczywiście subskrybujcie z dzwoneczkiem. Dzięki, że dotrwaliście do tego momentu. No i co? Pa, pa!